Witam Was, moi drodzy. Dzisiaj krótki film instruktażowy, w jaki sposób stworzyć drzewko plecione z wierzby. Mam bardzo prosty sposób, szybki. Takie drzewko robiłam w tym roku po raz pierwszy i robiłam je godzinkę, a to już zajęło mi tylko 45 minut i to jest z tłumaczeniem, ponieważ to będę robiła za chwileczkę, będę Wam pokazywała dokładnie kolejne piętra. To jest dodatkowo ozdobione takimi wstążeczkami właśnie na święta wielkanocne. Założenie jest takie, że to jest wierzba, więc się ukorzeni. Tu będziemy obrywali wszystkie pączki, więc tu nie będzie w ogóle listków, a dopiero tutaj się pojawiają listki, będzie takie zielona czuprynka na pięknym, poskręcanym pniu. Robi się to bardzo prosto. Widziałam różne sposoby na internecie. Rok temu robiłam takim jednym sposobem i myślałam, że oszaleję, ponieważ nie mam zdolności manualnych i było mi ciężko. Natomiast obecnie znalazłam najprostszy, najszybszy i tak intuicyjny sposób, że na pewno sobie poradzicie. Co trzeba mieć na początku? Wiadomo, trzeba mieć wierzbę, tak? Najlepsza byłaby wiklina. Natomiast ja z tego tytułu, że wczoraj byłam w Obi i zobaczyłam właśnie takie drzewka już do kupna za 200 zł i to jeszcze mniejsze niż te, no to zaczęłam szukać dookoła jakiejś wierzby. Znalazłam, wykosiłam to, co chciałam. To jest taka normalna, zwykła <laughs> wierzba. Wierzba ma to do siebie, że bardzo ładnie się korzeni, więc ukorzenia. Dlatego właśnie do tego jest wykorzystywana wierzba. Gdyby była wiklina, to pewnie bym zrobiła to z trzech witek w jednej jakby gałązce. Wtedy wygląda to jeszcze ładniej, jeszcze fajniej. Jak będziecie mieli jakąś fajną odmianę, która ma cudowne bazie, to po prostu będziecie mieli później tutaj cudowne bazie, tak? Wszystko zależy od tego, co sobie wybierzecie. Kiedy to robimy? Styczeń, luty, marzec, kiedy roślinki jeszcze śpią. Te roślinki już nie śpią, już się pojawiają pąki i te zostawiamy pąki, ponieważ one są nad końcową listwą, a te poniżej trzeba po prostu wyłamywać. Co potrzebujemy? Naprawdę niewiele. Wiaderko, ziemię, wierzbę. Jeżeli widzicie gdzieś jakąś prostą wierzbę, to muszą być jednoroczne przyrosty, tak? To jest bardzo ważne. To są takie proste, nie mają zazwyczaj jeszcze bazi, i są giętkie i ładnie się ukorzeniają. Dlatego szukamy jednorocznych przyrostów. Psy! No, nie przeszkadzać mi proszę bardzo. Nie przeszkadzać. Także moi drodzy, do roboty bierzemy się i uwierzcie mi, to jest bardzo proste. Bardzo proste. No dobrze, moi drodzy, bierzemy się do roboty, przygotowujemy sobie coś, czy możemy to związać. Te nasze witki, które będziemy wiązali, ja akurat mam bawełniany sznurek. On jest fajny, bo on sam się zaciska, jak go zwiążemy. Możemy to robić takimi specjalnymi klamrami, możemy to robić trytytkami. Trytytki niestety, ale kaleczą trochę korę, więc nie radziłabym. Po prostu taki sznurek, może trochę zabawy będzie, ale nie trzeba kupować tam dodatkowych takich klamr, które są bardzo fajne, ale takie są klemy, takie i są złapane nasze wierzby. Ale mówię, to naprawdę wystarczy. Zrobię to tak, żebyście widzieli. Zrobię to powolutku. Jest to bardzo prosty sposób. Wszyscy to potrafią. Wszyscy to na pewno się zrobią bardzo dobrze. Jak już mówiłam, ziemia mocno ubita, twardo. Jeszcze jak wbiłam w nie moje witki, to jeszcze je dobiłam. Ile witek? Wszystko zależy od tego, jaki macie materiał i co chcecie zrobić. Czy chcecie, żeby w waszej jednej gałązce były, tak tutaj jest jedna gałązka jakby, są dwie witki, ale mogą być też trzy witki, albo może być jedna witka. Zależy od tego, jaki macie materiał, czy mocno się gnie, czy jest ładnie się układa, czy jest cienki. Mi wystarczą dwie witki w jednej gałązce jakby. Jeżeli robimy dwie witki w jednej gałązce, to tutaj w takim jednym punkciku muszą być cztery witki. Gdybyśmy chcieli mieć trzy witki w jednej gałązce, to trzeba byłoby ich tutaj mieć 6. I teraz tak, po 4 witki zrobiłam takich 6 punkcików oddalonych od siebie równomiernie. Może być ich 8, może być ich 10. Zawsze musi być to parzyście. Od 4 się zaczyna, ale najlepiej się najłatwiej robi przy szóstce się zaczyna tak naprawdę. Także najlepiej zrobić od 6, zacząć te witki. I dobra, robimy. Mówiłam, że będzie prosto? Będzie prosto. Na razie to było gadanie, a teraz jest robota. 4 witki. Dzielimy sobie na 1 i dwa. Tak? Na dwie części. To jest pierwsza część, to jest druga część. Drugą część chcemy połączyć z kolejnym punktem. I znowu bierzemy jeden jest i dwa z drugiej części. Jedynkę łączymy z dwójką. I jeżeli dwójka idzie dołem, to zawsze ma iść dołem, tak? Czyli ma być bliżej zewnętrznej strony, wewnętrznej strony. A jedynka z kolejnego poszła górą. Widzicie to? To jest dwójeczka. To jest dwójeczka z pierwszego punktu, a to jest jedyneczka z kolejnego punktu. I tak macie sobie zapamiętać. Jeżeli puszczacie dwójkę dołem, to zawsze tak ma być. I związujecie. Jeżeli macie te klemy, takie super cudowne, wspaniałe, to robicie to w sekundę. Ważne, żeby one były jedna na drugiej, żeby się nie przewracały, żeby nie były pozginane. Trzeba zrobić to tak, żeby to wyglądało ładnie. Dobra. Teraz tu Marta to zrobi. Wierzcie mi, że wiązanie jest najcięższą rzeczą, którą będziecie musieli tutaj robić, ponieważ wszystko inne jest po prostu bardzo proste, intuicyjne. Robiłam takie coś z innego przepisu, czy z przepisu. Taka pani uczy na internecie. No pani ma umiejętności, pani ma super witki właśnie wiklinowe. Więc jej to wszystko super wychodziło, ale ona tak kombinowała. To zostaw z przodu, to z tyłu, a teraz weź z trzeciej, a teraz z drugiej. Ja to musiałam chyba z 40 razy oglądać, żeby to w ogóle załapać, o co chodzi. A u mnie naprawdę jest prosto. Nie róbcie na supeł już tutaj. O. Nie róbcie na supeł, bo może coś będziecie chcieli jeszcze zmienić. Dobra, idziemy dalej. Tutaj zrobiliśmy, tak? I teraz znowu mamy dwójkę, to jest dwójka z tego drugiego punktu, to jest dwójka. Bierzemy znowu z jedynką z kolejnego punktu i tak, dwójka szła na dół, a jedynka szła do góry. I znowu macie pierwszy, drugi, kolejny splot. I ważne jest, żebyście te sploty tutaj na tej samej wysokości tutaj robili. No i co? Wiążemy. Wiążemy. Porządnie związać.
Najcięższa rzecz w tym wszystkim to właśnie jest wiązanie, bo tak naprawdę tutaj nie ma ani jednej ciężkiej rzeczy. Każdy sobie z tym poradzi tak naprawdę. Ach, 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 ach. Nie chcę Was męczyć tym wiązaniem, ale wiążemy. Ja ten sznureczek sobie od dołu, od góry puszczam. Mówię, jeszcze nie robię na supeł, bo może coś się pomylić, tak? Może coś się wydarzyć, może coś będę chciała jeszcze zmienić, może wysokość będę chciała zmienić. Ale dobra, jest jedna wysokość. Co robimy z kolejnym? Tak samo jak poprzednim razem, tak? To jest punkt ten kolejny, to jest druga część kolejnego punktu i znowu z jedynką. I tutaj nie ma nic trudnego, tak? Czyli znowu dwójka idzie dołem, jedynka idzie górą. Mamy kolejny splot. Na razie Was męczyłam, żebyście to widzieli. To jest dwójka, to jest jedynka, dwójka poszła z tyłu, a to poszło z góry. I zaraz pokażę, co dalej robimy. Ok. Wiązanie parteru zostało już wykonane. Pamiętajcie, żeby to było na jednej wysokości. Tylko tego musicie pilnować. Na jednej wysokości. Musimy teraz zrobić drugi, powiedziałabym, że pięterko pierwsze. Łączą one w tym momencie są już tak nagięte, te wszystkie nasze witki, że one same krzyżują się, te co chcą się skrzyżować razem. To jest w zasadzie naturalne, sami zobaczycie. Mamy dwie witki, które się muszą jakoś połączyć. Widać, nie widać? Widać. I teraz ważne jest jedna rzecz, na którą musicie zwrócić uwagę. Jeżeli ta oto witka szła poprzednio dołem, bo idzie od wewnętrznej strony, to kolejna na pewno idzie z przodu, czyli od zewnętrznej strony. I one po prostu teraz muszą się zmienić. Jeżeli ta szła dołem, a ta górą, to teraz muszą się wymienić, żeby po prostu one były naprzemiennie. Jeszcze raz. Dobra, one się spotkały. Jeszcze raz, tak mówimy, bo to jest bardzo ważne. To jest najważniejsza rzecz w tym wszystkim. Nie ma ważniejszej rzeczy. Jeżeli witka, którą chcemy połączyć, szła od, widzicie, ona jest z tyłu. Ona tutaj szła z tyłu, a spotkała się z witką, która szła z przodu. To ta z przodu idzie do tyłu, a ta z tyłu idzie do przodu.
I takie łączymy. To jest cała filozofia. Tak będziecie robili całą roślinkę. I za każdym razem będą się spotykały dwie. Jedna szła z tyłu, druga szła z przodu i musicie je wymienić. Jeżeli w którymś momencie okaże się, że spotkały się dwie, które były z tyłu, to spójrzcie na dół, na pewno gdzieś popełniliście błąd. Dlatego nie chciałabym, żebyście na słupek wiązali, bo gdzieś może być popełniony błąd. Jeżeli się rozkojarzycie, to po prostu gdzieś tam puścicie źle witkę, trzeba będzie to zmienić, bo one zawsze muszą być na przemian, tak? Jeżeli szła dołem, to teraz pójdzie sobie górą. Ta szła górą, to teraz pójdzie dołem. I wiążemy. A że ja lubię sobie utrudniać życie, więc zamiast mojego sznureczka, który tak się dobrze wiąże, stwierdziłam, że skoro to idą święta wielkanocne, to dodatkowo chciałam mieć takie właśnie ozdobę taką dodatkową, no niech to będzie ozdobą moją, więc stwierdziłam, że zamiast moim sznureczkiem będę związywała piękną wstążeczką. Dobra. I co? Do kolejnego idziemy, tak? Czyli teraz ten szedł dołem, tutaj szedł dołem, tak? I spotka się z kimś, kto szedł górą. Dlatego ten, co górą idzie na dół, a ten, co był u góry, ten, co u góry idzie na dół, a ten, co na dole idzie do góry. I łączymy go. Ważne, że na tej samej wysokości to jest nasza pierwsza wstążeczka. I na razie tu nie ma nic więcej do gadania. Trzeba zrobić kolejne piętro. Po kolejnym piętrze powiem Wam, co dalej jest ważne. No dobra. Mamy parter sznureczkami normalnymi. Mamy pierwsze piętro wstążeczkami różowymi. Robimy kolejne piętro. Czyli znowu te witki, one Wam się ułożą już w tą kratkę. Tak, że one są już ustawione w tym odpowiednim kącie. Więc znowu łączą się dwie witki. Jeżeli dobrze robiliście, to zapewniam Was, że jedna jest z góry, a druga idzie z dołu. I co trzeba zrobić? Trzeba zmienić ich pozycję, czyli ta, co szła górą, niech teraz pójdzie sobie dołem, a ta, która szła dołem, niech pójdzie górą.
Jeżeli tak nie macie, znaczy, że gdzieś popełniliście błąd. Cofnijcie się. Każda witka musi od samego dołu iść. Raz górą, raz dołem, raz górą, raz dołem. One się muszą tak przekładać, ponieważ za jakieś 2 miesiące pozbędziemy się tych sznureczków i one się muszą zakleszczyć. Więc do tego trzeba pilnować. Więc jeżeli ta szła górą, puściliśmy ją z tyłu. Ta szła dołem, więc puściliśmy ją z przodu. I zawiążemy. I teraz w tym momencie musimy pilnować trzech rzeczy. Po pierwsze, żeby zmieniać te miejsca, czyli jeżeli góra, to zmieniamy na dół. Drugą rzecz, żeby pilnować tego poziomu kolejnego, robimy sobie kolejny poziom i tak będziemy pilnowali całego tego poziomu, żeby było dookoła na tym samym poziomie. I jeszcze jedno. Tutaj nam się tworzy taki rąb. I musimy tak przechylać, żeby był ładny. Tak nie będzie ładny. Tak nie będzie ładny. Tak będzie ładny. Jeżeli tak będzie ładny, to bierzemy wstążeczkę, tym razem niebieską, i znowu zaplatamy. Jeżeli macie klemy, jeżeli macie jakiś tam coś, co pomoże Wam w szybszym wiązaniu, to świetnie i cudownie. Ja nie mam zamiaru się w to zaopatrywać, ponieważ nie robię tego zawodowo. To jest raz na jakiś czas. Oczywiście mogłabym pojechać do Obi i kupić sobie takie drzewko. Oczywiście, że mogłabym, ale drzewko wykonane własnoręcznie cieszy o wiele bardziej. Szczególnie, że te witki rosły sobie koło drogi jeszcze 4 godziny temu. A teraz będą pięknym drzewkiem. Dobra. I tu Wam gwarantuję, że macie rąb zrobiony, piękny. I jak przesuniecie do kolejnego, to znowu mamy. To idzie górą, to idzie dołem, więc zmieniamy. I robimy z tego ładny rąb. I robimy to piętro, kolejne. Tyle, żeby nam, jak nam starczy witki, tak robimy piętra. I zaraz pokażę, co robimy na ostatnim pięterku. No i zrobione, moi drodzy. Czyli parter, pierwsze piętro, drugie piętro, trzecie piętro, czwarte piętro było tak samo związywane, tak jak wszystko, tak w te rąby, widzicie? Mówiłam o tych rąbach, rąby wychodzą rąby. I potem na samym końcu musi być związane tasiemką, czy czymś, czy sznureczkiem, cała korona. Tak samo to właśnie, tak samo jak i tutaj.
I to właśnie ten sznureczek zostanie z nami dłużej, ponieważ on będzie musiał utrzymywać cały czas tą koronę, żeby ona się nie rozlazła. Bo tych sznurków pozbędziemy się za jakieś 2 miesiące, ponieważ niby teraz mogłabym się ich pozbyć, ale wtedy naprężenia na tamtą część, to jeszcze nie jest zakorzeniona, będą większe. Więc ja zostawiam w taki sposób. Za jakieś 2 miesiące pozbędę się wszystkich sznureczków, tylko zostaną te sznureczki, wszystkie pędy, które będą wychodziły. O, to jest jakiś pęd. Trzeba będzie wszystko wyłamywać. Zostawiamy tylko pędy, które są na górze. Ja nie obcinam góry w ogóle, chociaż mogłabym. Mogłabym wszystko przyciąć tak, wtedy by się po prostu mi zakrzywiło. By była taka duża góra. A ja jeszcze tego nie obcinam, ponieważ może jeszcze te pędy troszeczkę urosną, żebym jeszcze jedno pięterko dorobiła. Ponieważ pamiętajcie, tutaj są tylko sznureczki, tylko wstążeczki. To nie jest super glue. Jeżeli roślina urośnie, to moglibyśmy sobie zrobić jeszcze jedno pięterko, chociaż założenie jest takie, że właśnie obrywamy wszystkie te pączki do tego momentu, a potem będzie zieloniutko. Także czy wybieracie wersję no bardziej elegancką, bym powiedziała, czy już świąteczną, to od Was zależy. Jeszcze pewnie tej świątecznej takie jajeczka poprzywieszczam i będę miała fajną dekorację na święta. Także sądzę, że pomogłam. Oczywiście podlewamy, żeby się ukorzeniło, to po prostu zwykłą wodą. Ja wystawię to na dwór, ponieważ w domu za szybko by puścił pędy. Niech sobie idzie na dwór, jest chłodno, mamy końcówkę marca, a obecnie pada śnieg, więc sądzę, że będzie im dobrze. Mam nadzieję, że pomogłam i że to był najprostszy, no bo to jest najprostszy sposób. Nie ma prostszego sposobu niż właśnie takie zaplatanie na krzyż. Więc zachęcam i moi drodzy, do roboty. Zróbcie sobie takie świąteczne drzewko, które później będzie w ogrodzie, bo na jesieni to całe drzewo pójdzie do gruntu i będzie tam zimowało, będzie żyło i będzie piękną roślinką. Jeszcze w środek wstawię sobie światełko, żeby nam podświetlało wszystko, więc po prostu będzie piękności. Oczywiście to będę pokazywała jeszcze, nie? Także, moi drodzy, do roboty.